Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus. Oto prawdopodobnie ostatni odcinek z ck2. Nasz władca ma już prawie 60 lat. Może jeszcze trochę przeżyje. Ale powiem wam tak, mamy dwie wojny, tutaj nie widzicie, bo zasłaniam. Druga wojna jest pokazana. Pierwszą wojnę, tą, której nie widzicie, walczymy sobie z tym typkiem, tylko tutaj pomaga sobie Bizancjum, znaczy sobie, to walka jest Gruzji ogólnie. Natomiast z tym typkiem już nie pomaga Bizancjum. Pomaga natomiast, pomagamy tylko my, oni mają 6 koła, no Gruzja ma <clears throat> troszkę mniej, czy 4 koła wojska, dlatego teoretycznie wypadałoby pomóc, ale mam wysrane w nią. Problem jest to, że nasz syn walczy z Peczengami, Peczengami, z którymi... O kurde, kamerka tutaj się... Cyk. Peczengami, którym idzie całkiem nieźle niestety. Dlatego chciałem pomóc synowi, ale próbowałem na wszelkie sposoby. Spróbowałem na zasadzie offer to join to war, ale nie mogę, bo nie mogę pomagać wasalom, chyba że to jest dżihad albo krucjata, czy coś ten deseń. I zrobimy to inaczej, gdyż wezmę sobie Peczengów. Gościu nas bardzo nie lubi, gościu nam robi tutaj wąty, ma problemy i chce się bić w ogóle, chce nas zabić, więc my go powstrzymamy. Tak, o patrzcie, o. O dobra, zacznijmy od tego, że chciałem się upewnić, czy oni walczą rzeczywiście. Liberation Mołdawia, czyli walczą o region Mołdawii pod tym Casus Belli. Oni walczą o te Casus Belli. Teoretycznie też mógłbym to zrobić, ale po co? Wierzę, że mój wasal to wygra, jeżeli mu pomogę, dlatego zrobię Liberate Peczeng, czyli tą część. Ja pójdę o tą część walczyć, mój wasal walczy o tą część. Dlatego jeżeli to dobrze powinno być, na koniec życia króla powinniśmy być od morza do morza. Znamy kogo? Ach, kurwa, Estonia została. Nie wiem, czemu ja nie mam sojuszy. Dobra, sojusze zawiązywane. W takim razie możemy wezwać jeszcze kilka osób. Prawdopodobnie jacyś tutaj relatywy, czy coś ten deseń w międzyczasie musieli sobie poginąć na zasadzie, że jakiś władca był na tronie, mu się wzięło i umrzało niestety i z jego synem dopiero teraz robię... Nawet Paweł, nie byłeś moim uczniem, gościu, nie wiem. Przecież Wyższą Sławę miałem na ucznia, mi się zdaje. Bo żona wcześniej odeszła. Peczęgowie niestety są katolicy, więc nie wezwiemy świętych zakonów. To prawda, problem też ze świętymi zakonami jest taki, że trzeba ich utrzymać. Kuźwa, daleko jeszcze macie, ja pierdzielę, idą, idą. No a niestety pieniędzmi teraz nie szaleję. Moi wasale też się przy okazji zjawili. O, z kimś się sojusz skończył. Gościu z Ankony. Przed chwilą z tobą sojusz zawiązałem. A z tobą nie ma szans. To oznacza, że możemy twoją córkę ściągnąć z powrotem? Tak, możemy ją ściągnąć z powrotem. Szczególnie, że nie miała dzieci. I możemy ją wydać ponownie. Czy w Mekce rządzi ktoś... What? Bey Fadl of Mekka, ale on nie jest z Mekka.
A nie, on rządzi w... What the fuck? Co? Jak oni rządzą Mekką? What the fuck, mate? Nie będę go brać, bo raz jest czarny, a dwa jest daleko. A jakiejś super partii tak czy tak nie zrobimy, więc pozostaje ten gościu, że możemy mu zaoferować. Całkiem dużą częścią Szwecji rządzi tak czy tak i jest ślepy, więc nie zauważy, kogo mu tutaj podstawiamy. Zgodził się i nie wie jeszcze, w co go pakuje, w jaką wojnę. Idziemy się zmierzyć z wrogiem. 5000 kontra nasze 11 tysięcy z samego państwa i jeszcze prawdopodobnie wasale dołączą. Dołączają <laughs> i masą nawet na bagnach ich już wzięliśmy tutaj. Zauważyłem, że bardzo mało więźniów w wyniku oblężeń zdobywamy, praktycznie w ogóle. Tak na serio. Jak, nie wiem, czy to w trójce, czy jak graliśmy tutaj poganami, na zasadzie najazdy robiliśmy, to wtedy więcej więźniów leci akurat, to co jest logiczniejsze, bo cały dwór powinniśmy zająć. No chyba że zdążyli uciec w międzyczasie, ale to jest inna sprawa. O, dowódca mi zginął podczas bitwy. Bardzo śmiertelne są wojny. A Władysław z Wielkopolski umarł, nie wiedząc dlaczego. A jego córka, jedyna, która miała jakieś tam, jedyna córka, którą nie, jedna z dwóch, ale jedyna, nie, jak? What? Wait a second, się trochę porąbało mi teraz samemu. Te powiązania rodzicielskie, nie, jego jedyna córka, a drugie dziecko jego żony. Żony, która to dziecko miała z jakimś Bogusławem. Aha. Peczęgami może i mamy 100%, ale wypadałoby jeszcze ich trochę podtrzymać, pomęczyć dla naszego syna po prostu, który wojnę chyba jeszcze toczy. Dobra, młody, musisz sobie teraz poradzić od tego momentu sam. Mogę cię jeszcze zdonatować. Mogę ci wysłać tego gifta. Mógłbym dać ci tereny, ale to zaraz zobaczymy, co z tymi terenami zrobię, bo w sumie nie myślałem. Proszę, nie spraw, że ta Polska będzie wyglądać idiotycznie, tylko zajmij tego skurczybąka. Natomiast jak skończyliśmy już tutaj walki, w tym momencie udamy się na południe wspomóc naszych sojuszników z Gruzji. Nie wiem, czy damy radę i jakie to będzie korzystne tak na serio. Wyjdziemy też z ukrycia. Liczymy, że na razie to podziała. W międzyczasie, w ogóle między odcinkami albo coś ten deseń. Tak, między odcinkami zmarła niestety nasza żona Martyna. Nasza kochanka też niestety już nie żyje najwyraźniej. Zaraz sobie tylko zerknę na szybko. Chyba tak, bo to była chyba raczej ona. Zmarła na raka. Więc jakby przeszłość zostawiliśmy za sobą, chyba że znajdziemy jeszcze... Tutaj Wyszesława ona była. Na koniec zrobimy ten ślub z Wyszesławą, czyli naszą byłą ostatnią kochanką, która została jeszcze i żyje. A w międzyczasie wszystkie ziemie te Mołdawii przekazałem naszemu synowi, jednakże zobaczymy, bo on już też poprzekazywał innymi.
Czy możemy dać ją w Peczęk stworzyć za 100 złotych? Bo nie tracimy pieniędzy, nie tracimy, dobra. A nasz syn poprosił nas, żebyśmy spędzili czas z rodziną w Galicji. Brzmi to dobrze dla mnie, pojedziemy jak najbardziej. Jakieś 5000 wrogich skurczybąków się pałęta. Szkoda, że dla nich, że ja jestem 7000 wrogich dla nich skurczybąków, dlatego stoczymy z nimi bitwę. No, w centrum szło im całkiem nieźle, ale ogólnie przegrali. O, niebezpieczna frakcja się pojawiła. Czy ja dobrze widzę? Tak, nasz własny syn jest w plocie przeciwko nam, żeby nas zabić. Ale już te ploty rozeszły się praktycznie tutaj kompletnie. I nie będą już nam na razie zagrażać. Miejmy nadzieję, że to na chwilę uspokoi sytuację. Kurczę, to tak ciężko się patrzy, no chyba że jest osobna zakładka na wojny. To tak ciężko się patrzy, kto z kimś walczy, dyplomatyczne relacje. Pokaż mnie to. No nie, to tak cały czas do dupy. Ponieważ to jest teren Gruzji, który nazywa się Peczęk i walczy z nimi wasal Seldżuków o świętą wojnę, który teoretycznie stolicę ma tutaj, ale jego tereny ciągną się też tutaj. I teraz się domyśl, która prowincja należy do niego, żeby ją oblegać. Dodatkowo w międzyczasie walczymy sobie z tym gościem, który walczy o tereny tutaj i to musiałem wywnioskować sobie po jakimś czasie dopiero. I on ma sojusznika, który znajduje się tutaj. Seldżuków na dwie części Irak w ogóle rozdziela. Ja pierdzielę, co się tu dzieje? Mąż naszej córki został w ogóle zamordowany. No to nie oznacza nic dobrego. Szczególnie, że on był z Czech, tak? To złamało nasz sojusz? Teoretycznie nie. To Bizancjum toczy wielką, decydującą najwyraźniej bitwę i wygrywa bardzo dobrze. No to jest inny wróg, ta druga wojna, którą toczymy akurat. Co prawda już czasami nakładanie tych tytułów i tak dalej bywa upierdliwe już, ale na przykład co chciałem powiedzieć, co mi się podoba w CK2, to jest to, że jak jesteśmy tutaj wojskami i tracimy tu wojska, to teoretycznie nie tracimy siły kraju. Ponieważ jak tracimy wojska tu, to one się regenerują z powrotem w kraju, tylko musimy po nie wrócić. Dlatego jest to fajnie logicznie zrobione. W zasadzie teoretycznie możemy tutaj stracić całą armię, ale nagle się okaże w kraju, okej, tylko połowa, jesteśmy o połowę szczuplejsi tak na serio, bo już tam się zapasy porobiły. Nasza córka Zofia, której mąż zginął, ten z Czech, okazuje się, że ma ciążę i jest w ciąży i nie ma męża. No ale przyjmiemy, nie będziemy źli. No my nieraz mieliśmy takie epizody w życiu. Jak najbardziej przyjmiemy syna jako część naszego tutaj królestwa, jako nas. I w sumie Myślę, że zrobienie tutaj jakichś powiązań rodzinnych z Wielkopolską byłoby dobrym pomysłem. Rozchorowujemy się, ale na szczęście delikatnie. Chyba że to się jakoś losowo rozejdzie dalej. Znaczy niestety, na szczęście nie. <laughs> Na szczęście nic takiego się nie wydarzyło. Ale dalej chorujemy bardziej. Dopóki kolego wiesz co robić. O, ładnie sobie poradził nasz Court Physician, muszę przyznać. Skończyliśmy pisać książkę, którą sobie w międzyczasie zacząłem, czyli że historia rodziny Piastów. I zostaje dodane do Treasury. Bo ja tak sobie teraz uświadomiłem, to jest córka naszego pradziadka, prawda? Nie, to jest wnuczka naszego pradziadka. Kurde, Sweet Home Alabama. O, damn. Chciałem iść dalej. O, tu mamy w końcu zakładkę na Song Empire, zaraz zajrzę. Ale chciałem pójść dalej, a tu mamy Camp Fever. W kraju nic takiego nie ma, ale tutaj... Ach, tak słabo, tak średnio bym powiedział, mi się to podoba. Nasza wnuczka w wieku 22 lat zmarła z powodu Camp Fever. I nasze relacje z Gruzją się skończyły. No i to jest właśnie z powodu tego choróbska, co się tutaj rozeszło. Możemy spróbować zawiązać nie, bo ona jest zbyt stara na posiadanie dzieci niestety, on jeszcze nie jest. A ta druga nasza córka. Gruzja! Co ja mogę powiedzieć, było kuźwa miło, wracamy do domu. Nie będę się wysilał i jeszcze ryzykował stratą najlepszych dowódców oraz wojska. Tylko dlatego, że w imię jakiegoś chrześcijaństwa czy coś. A nasz syn cały czas walczy z Peczengami, jeszcze go dofinansuję. No więcej niestety nie mogę mu zrobić. Pomóc znaczy w tym sensie. Jedna wojna Gruzinów się skończyła, ta, w której pomagało Bizancjum. My natomiast, no kurczę, tutaj sobie tak dla sportu trochę ganiam tą armię. Sobie jednak walczę. Tak akurat jest mała szansa, że tutaj ktoś w bitwie się podtrenuje nad lepszego dowódcę. Prędzej zginie niestety. Ale tak czy tak sobie tak chodzę też, żeby powyłapywać i powybijać ludzi. Szkoda, że też no, nie trafia się nikt w to w prisonersów, bo chciałbym szczerze. Zorganizujmy wielką debatę. Jak mamy okazję, to to trzeba zrobić. Gdyż możliwe, że z powodu wieku nigdy więcej władcy się nie przytrafi coś takiego zorganizować. A Peczengowie już znikają z map świata dokładnie. W tym momencie zostało im to i tutaj. No jeszcze tutaj jakiś... W ogóle ten trybutariat się utrzymuje. W ogóle ta Chorwacja nie ma szczęścia, bo jak nie trybutariusz Peczengów, to trybutariusz Wenecji teraz. No i udało się wygrać debatę. 100 zł wraca do nas. 300 prestiżu, 200 ten esoteric knowledge. Jako dobry katolik postaramy się wpłynąć dosłownie na każdą możliwego plota, którego możemy wpłynąć, żeby się skończył. Może troszkę to powstrzyma rozlew krwi w państwie.
I doprowadzi to do tego, że przestaną po prostu być tacy morderczy wobec siebie, ponieważ to Bóg dał nam życie i nie powinniśmy po prostu go odbierać. Wyszesława chce mnie zabić? No ty szmato, gówniarzu zasrany, zarąbany, za co to? Zwolnienie z rady. O, cię bym teraz zabił z powrotem. Ale nikt nie chce, masz farta. Teraz z Peczengów poważnym zagrożeniem stała się Kumania, która tutaj się rozrosła, chyba wchłaniając cały Czernichów, co sobie istniał. Gdzie jest? On 6000 ma, niby nie jest dużo, ale jakbym wezwał pewnie, jakby on wezwał swoich sojuszników, to miałbym przerąbane. O! 100 lat w naszej władzy znajduje się Duchy of Pomerelia, przez co nie jest już traktowane jako część Królestwa Pomorza, tylko jako część Królestwa Polski. Tylko jak tutaj możecie zobaczyć. Tak samo pewnie za jakiś czas, nie wiem dokładnie za jaki, będzie wyglądało z pozostałymi duchy. Napiszmy ostatnią tezę, ostatni tutaj tekst, za który przysiądziemy bardzo mocno. Dużo na tym ucierpimy, monetarnie, także kwestia kontroli domeny, ale miejmy nadzieję, że cudo wyjdzie. Takiego, jakiego jeszcze nikt nie napisał. Oho, ej, ciekawa sprawa, bo w momencie jak mamy problemy z gotówką, pojawiają się przestępcze tutaj organizacje. O kurde, nie wiedziałem tego. No to wolę się u Żydów już zapożyczyć w tym momencie, żeby tego problemu nie było. Zastanawiam się, czy jest jakiś event czy coś, żeby walczyć z tymi tutaj przestępcami. A w międzyczasie jak zainwestowaliśmy w malarza, bo w sumie o tym nie wspomniałem, to Magnificent Painting nam się pojawia w Treasury. Co my tutaj mamy? Prestige 0,25. Co my w sumie jeszcze mamy? Teutonic Armor to jest ten prezent, który dostaliśmy od Teutonów. Axa, Teutonic Axe to też dostaliśmy za krucjatę. Monthly Prestige, Martial Stewardship Learning, Magnus Opum, które napisaliśmy. Tutaj jest Piast Records, tutaj jest Polish Language. Nowy władca Chin zasiadł, czy nowa dynastia. Teraz to się nazywa Zhao Empire, czyli było Song Empire. Możemy Chińczykom zarówno płacić trybut, jak i poprosić o jakieś to ich wsparcie chyba najwyraźniej. Ale jesteśmy tak pizdu daleko, że mam wywalone w jedno i drugie. Przegłosujmy też to, bo mamy większość, żeby być w stanie bez zgody Rady przepychać wsadzanie ludzi do więzienia. No i udało się, po to właśnie lojalistów tutaj przepychałem. I możemy ten papier, który tworzyłem, wysłać do oceny. Ciekawe, czy poświęcenie tak dużych czasu i środków popłaci. Na razie tak. Uuu, zaczyna się krucjata, to też się dołączymy, przynajmniej wstępnie. Nasza córka nie ma jednak szczęścia <clears throat> do mężów. Już drugi sobie jej zmarł, a ona jest dorosła, dlatego Problematyczne będzie znalezienie kolejnego, ale najwyraźniej jej syn jest tutaj władcą jakichś terenów w Szwecji, więc mamy szansę przynajmniej jakiś sojusz utworzyć tam na północy. A Wyszesława ma pomysł, żeby znowu świętą istotę wezwać. No to wstańmy po jej stronie i spróbujmy to zrobić. No i papier okazał się sukcesem, ale szczerze myślałem, że jak zainwestowałem tyle, to on będzie jakimś super kompletnym takim sukcesem. Wcześniej w ogóle patrzyliśmy na słońce, pytaliśmy tą świętą istotę o słońce. Wcześniej jeszcze pytaliśmy o sekrety rządzone światem. Pytajmy o bogów. I bardzo ładnie zadziałał. Na 10 lat mamy plus 2 we wszystkim. Gain 100 prestige i jeszcze 100 esoteric knowledge. Świetnie. Możemy sobie w sumie sobie powróżyć. Nie wiem, czy możemy komuś innemu wróżyć, bo troszkę ja się gubię już, jak to działa w sumie. I powróżenie dało fajne efekty. Wizję mamy dobrą, plus 1 stewardshipa, plus 1 learninga. Więc jakoś tutaj się odbijamy z tym stewardshipem. Dyplomację cały czas 0. Ciekawe, że ten slow jesteśmy. Całe życie jesteśmy slow, powolni. Niby mamy siłę 107%, ale domyślam się, że jak tradycyjnie ta krucjata nie wypali. Zbieraliśmy hajs w końcu, żeby spłacić Żydom. Teoretycznie mogliśmy ich wyrzucić, ale już nie bądźmy tacy, bądźmy trochę uczciwi, religijni. Ja ci cały czas się biją o Peczengów, ja zdążyłem im wpierdzielić i wrócić, wpierdzielić im, wpierdzielić tutaj i wrócić. Jest! Deus Vult Infidel! Zarąbiście! Ła, się wszyscy zebrali! Zapierdalać! O, udało się, ale niestety nie wygląda tak fajnie, jak to przewidywałem. Ci Peczęgowie. Tutaj taka jedna, ach, ona brzydka ta prowincja. Jeszcze pewnie Kumania ją zje czy coś, znając życie. Jeżeli uda nam się wygrać tą wojnę i będziemy mieli... O kurna, serio jakieś losowe tutaj ten... Nie wkurzaj mnie. Ale jeżeli właśnie uda nam się tutaj wygrać... U, to jakieś choróbsko idzie. To za hajs postaram się zrobić cesarstwo. Kurno, ile oni mają wojska tutaj, ja się boję. Ich za dużo tu chodzi. Ja nie wiem, co z sobą zrobić, spierdzielam, idę do kolonii. Ale chyba w końcu wyczerpaliśmy ich siły. My. <laughs> Na sojusznicy. Więc podejdziemy bliżej, szczególnie, że chcę się dostać do Francji. Mimo, że to jest zaraza, to już jest to poświęcenie, na które jestem gotów, po to, że jak najwięcej... Co tu się właśnie wydarzyło? Ktoś sobie wziął i umarł. Żeby jak najwięcej osób dostało traita właśnie z krucjaty. Okej, dotarliśmy na krucjatę, dostajemy tytuł tutaj tego Crusadera i od razu zmieniamy z powrotem, <laughs> bo mówię, tu choróbsko jest, co to jest w ogóle za epidemia? Ja tylko na kawałek ziemi, slow fever. Nawet Peczęgowie tu przyszli, god damn it. Ale boję się troszkę wysuwać poza te tereny, ponieważ tu jest dużo wrogów, a ja nie chcę sobie wziąć i umierać.
Nie chcę, żeby akurat moja armia była rozjechana przez wroga. No nie, i se wzięliśmy i umarliśmy. Od czego? Great Pox, aj goddammit. O kurczę, czyli to jednak będzie teraz koniec. Nie w tym momencie, chcę skończyć tą krucjatę. Chcę skończyć tą krucjatę. Król Bolesław IV zasiadł na tronie. Możemy zostać Paragon of Virtue. I posiadamy te tereny bezpośrednio. Weź to już skasuj w pizdu 7 kuźwa ludzi. Tak się składa, że mamy całkiem dużo synów. Ten jest upośledzony. I jeszcze ma depresję. Kurna. Ten wygląda o wiele lepiej. Nie mogę sobie po prostu kliknąć i wybrać, kto ma dziedziczyć. Tak niestety nie działa. Niestety to dziedziczenie, co my mamy. <laughs> On ma 3 dowodzenia i jest gdzieś dowódcą. Zawsze możemy go wysłać na pierwszą linię i niech gościu się zesra w gacie. Ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że trzeba by jakoś rozdysponować terytoria. Więc rozdysponujmy tutaj terytoria. I w końcu możemy pakt o nieagresję z Bizancjum sobie zrobić. Po śmierci naszego władcy, najwyraźniej przy drugim. A te sojusze trzeba podnawiać, bo jak się nie da rady odnowić, to mamy przesrane dosłownie. Z tego powodu, że zaraz pewnie jakieś frakcje się potworzą i musimy uratować naszego króla. Problem z tą krucjatą jest teraz taki, że nie wiem, czy po zmianie króla w trakcie krucjaty jakoś inaczej nam są naliczane udział w krucjacie. Przez co, mimo to, że zdobywaliśmy jakieś terytoria i tak dalej, to może się to koniec końców nie liczyć zbytnio. Ale widzę, że my jako władcy jesteśmy zajebiści w ogóle. 17, 13, 9, 13, 15. O kurde bele, spierdalamy. I jeszcze Trade Crusader dostaliśmy. O to mi chodziło ponownie. Tylko po to, by zmienić z powrotem dowodzącego. O, jakaś fajna wielka bitwa się szykuje. Dołączamy wojska, 40 koła po naszej stronie. Siu, hehe. Udało się, zakończyła się krucjata z sukcesem. Francja została odzyskana w większości. I tylko nie pamiętam, kogo my już jakoś tutaj krewną oznaczyliśmy, że będzie beneficjentką. I nie wiem, czy coś zyskała tutaj. Widziałem. Jest, dobra. A, tylko jakieś county zyskała. Ale ładnie do kiesy wpadło. <clears throat> Czy jestem w stanie utworzyć teraz cesarstwo? Fuck, jeszcze 4000 prestiżu potrzebuję. No to nic. Słuchajcie, tym akcentem kończymy serię z Polski. Nie chciałem tego robić niesamowicie długo. No chyba, że będą głosy Repus, kontynuuj i tak dalej. Teraz myślę, że zagramy sobie Bizancjum. Też prawdopodobnie w 1066 roku, ale jeszcze pomyślę, bo zobaczę, co DLC zmieniający Bizancjum wprowadza.
Jeżeli zmiany są głównie właśnie w ten okres, czy coś w ten deseń, to zagramy właśnie w tym okresie. Dziękuję serdecznie za oglądanie tej serii. Mówię, jeżeli jesteście bardzo skorzy do kontynuacji, ja to mogę jak najbardziej kontynuować teraz losy Bolesława IV, który musi się koronować, musi pewnie ogarnąć zaraz jakieś frakcje czy coś, czy próby zabójstwa go. Ktoś chce go zabić? Chcą go zabić? Kurwy syny. A to byłoby na tyle na dzisiaj. Na razie, cześć, pa.